No fantastycznie, że powstało coś takiego. Jest to jakaś alternatywa dla tenisa, troszeczkę inny sposób na spędzenie wolnego czasu na świeżym powietrzu. Jakiś sposób na spędzenie weekendu na słoneczku. Po prostu fajna zabawa. Naprawdę są na wysokim poziomie. No, zjechało się tutaj sporo znanych osób z tenisa. Każdy naprawdę super, znaczy coś potrafi. No, my tutaj z koleżanką nie miałyśmy za dużo do powiedzenia, ale naprawdę fajnie się bawiłyśmy. Chciałam spróbować sił jakby na plaży, zobaczyć, czym to się różni od normalnego tenisa. Spotkać się tutaj właśnie ze znajomymi, tylko w innym otoczeniu troszkę. No i powalczyć. Zagrałam teraz parę meczy i naprawdę jest super zabawa, kupa śmiechu, trochę wysiłku, słoneczko, no czego chcieć więcej na wakacje tak naprawdę.